Witam wszystkich na dzisiejszej lekcji. Będę chciał przedstawić temat cząstek ładunku elektrycznego. E, e, oczywiście materiałem źródłowym, z którego się uczyłem, była książka Stanisława, profesora Stanisława Bolkowskiego. E, I zachęcam do zakupu, e, zachęcam również do e, wypożyczania w bibliotekach tej właśnie książki, ponieważ jest to wspaniały, wspaniałe źródło wiedzy właśnie o elektryce, elektrotechnice. Cząstki, ładunek elektryczny. Pan profesor zaczął tutaj od definicji, czym jest cząsteczka, molekuła, ale ja może zacznę od takiego przykładu, gdzie mamy szklankę wody. Bardziej nas interesuje sama substancja niż jej, jej nośnik, jest jej pojemnik, ale mamy szklankę wody. No i e, chcemy podzielić tą wodę. A więc rozlewamy ją na dwie szklanki, rozlewamy ją jeszcze na połowę, dzielimy na połowę, na połowę, potem zostaje nam kropla. No ale krople też możemy jeszcze podzielić na dwie mniejsze krople i tak dalej, i tak dalej, ale w pewnym momencie ten podział się kończy. W pewnym momencie, jak będziemy chcieli już taką e, maluteńką, drobniuteńką cząsteczkę wody podzielić, to już nie będziemy mogli o tym, co powstanie w wyniku tego podziału, powiedzieć, że jest to woda. I właśnie ten najmniejszy, tą najmniejszą część, którą jeszcze możemy nazwać wodą, określamy mianem molekuły cząsteczki. Przy czym nie musi to być woda, ale może to być na przykład jakiś inny materiał. Nie wiem, na przykład miedź, hel i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Węgiel. Dokładnie. A więc cząsteczka według definicji jest to najmniejsza część danej substancji zdolną do samodzielnego istnienia i zachowującą cechy tej substancji. No dokładnie. Taka jeszcze może dygresja na temat wody jest yy, następująca, że często o tym, o tej substancji nie myślimy, że jest jakimś związkiem, że jest połączeniem czegoś, yy, tylko właśnie myślimy jako o czymś prymitywnym, yy, o czymś, co jest samo w sobie składnikiem, a nie, a nie jakimś właśnie połączeniem czegoś. Bardziej na przykład jeśli mm, mamy do czynienia w przepisie, piekąc ciasto czy jakieś, jakąś potrawę, mamy do czynienia na przykład z dolaniem jakiegoś napoju, na przykład napój pomarańczowy, to wiemy, że to jest połączenie wody, barwnika, cukru. No ale jeśli mamy wodę, no to już troszkę inaczej o niej myślimy. Myślimy, że po prostu to jest takie coś bardzo prostego, co już raczej nie da się podzielić. Tak. I właśnie no, woda, o której wspomnieliśmy, jest takim przykładem związku chemicznego, czyli połączenia, bo woda, jak wiemy z chemii, jest to H dwa O, czyli jest zbudowana, jak tutaj widać na slajdzie, z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu. Jest połączeniem ich. I jeśli byśmy właśnie tą cząsteczkę, czyli dwa atomy złączone z tlenem, podzielili, to zostaną nam pierwiastki, wolne atomy, e, dwa wodoru i jeden tlenu. Przy czym już o nich nie będzie można powiedzieć, że stanowią wodę, tylko że są oddzielne. No i właśnie pierwiastkiem nazywamy pojedynczy atom, tego, pojedynczy atom lub kilka atomów połączonych ze sobą, ale e, te atomy wszystkie są tego samego rodzaju, czyli na przykład trzy atomy węgla połączone ze sobą, albo trzy atomy wodoru połączone ze sobą H trzy, oczywiście z indeksem dolnym. Dokładnie. Czyli tutaj, jak na tym slajdzie mamy, że związek chemiczny jest połączeniem pierwiastków. A jak podzielimy związek chemiczny, to uzyskujemy pierwiastki, a pierwiastek jeszcze może być połączeniem pojedynczych atomów, czyli może być, może jeszcze wyjść z niego pojedynczy atom. Tak jakby dzielić i dzielić w nieskończoność. Dobrze, ale czy atom jest podzielny? Czyli czy te trzy, trzy tutaj rzeczy, które są nad napisem pierwiastek składa się z jednego bądź wielu takich samych atomów, czy, je, czy właśnie są podzielne? Widzimy, że jest to, jest to budowa takiego atomu. Może przybliżę, wybiorę inne zdjęcie. O, dokładnie. Mamy, to jest atom, atom glinu. E, widzimy, że jest plus w środku, w kółku, no i w, w okręgu. No i są na, na tych takich powłokach następnych są też y, okręgi y, z minusami, czyli można by, tak patrząc z tej perspektywy, można by coś wyodrębnić z, z jednego atomu, można by go podzielić. I te właśnie minusy to są elektrony, bo mają ładunek ujemny, a plusy to są protony. No i jeszcze w jądrze, czyli w tym środku, obok tych plusów, znajduje się, znajdują się neutrony, które są elektrycznie neutralne.
I co warto zapamiętać, to to, że ładunek elektryczny takiego atomu w naturalnym stanie jest równa się zero. Dlaczego tak jest? Ponieważ w każdym atomie w sytuacji normalnej jest tyle samo y, tych minusów, co plusów. A minus, y, czyli elektron, ma ładunek jeden przecinek sześćset dwa, y, no jeden przecinek sześćset dwa sześćdziesiąt tysięcy dwieście dziesięć stutysięcznych razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. I to jest, elektron ma tą wartość z minusem, a proton ma z plusem. A jeśli jest obok siebie stoją elektron i proton, no to ich ładunki się wzajemnie znoszą. To jest tak samo jak z siłaczami, którzy mają te same predyspozycje, tą samą siłę i robimy im zawody, kto kogo przepcha. No ale niestety stoją, stoją w miejscu, w tym samym miejscu, nikt nikogo nie przepycha, bo są tak samo silni. I jest równowaga. Tak, co jeszcze jest ciekawego, to to, że jądro, czyli to z plusem, jest o wiele cięższe niż elektrony krążące wokół niego na tych powłokach. To jest istotne, ponieważ wiadomo, że to, co jest bardziej lekkie, ma większe predyspozycje do tego, żeby się przemieszczać. Tak. No i jeszcze odnośnie ładunku elektrycznego, to warto powiedzieć, że ładunek elektryczny jest zawsze jakąś krotnością ładunku podstawowego elementarnego, jakim jest ładunek elektronu. Czyli właśnie ten jeden przecinek sześćdziesiąt tysięcy dwieście dziesięć stutysięcznych razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba. Tak. Przy, czyli jak już powiedzieliśmy, elekt- atom jest elektrycznie obojętny w takich naturalnych warunkach, ale może się stać, że z tej ostatniej powłoki zewnętrznej, tak zwanej walencyjnej, elektron albo ucieknie, albo dojdzie do tej powłoki, przy czym na każdej z powłok jest określona ilość miejsc, które mogą być zapełnione. Jeśli jest ta ilość miejsc w zupełności zapełniona, to taki atom nie chce przyjmować już następnych elektronów, ani nie chce oddawać. Jest zadowolony, w cudzysłowie.
No i teraz na przykładzie atomu glinu to tak wygląda, to jest dokładnie to, co było przed chwilą, tylko że tutaj z opisem. Atom glinu, aluminium, Q równa się zero elektronów, zero E, zero ładunków elektrycznych, atom elektrycznie neutralny. Ale tutaj oddaję tego górnego elektrona i równa, Q równa się jeden E. Skoro oddał coś, co ma ładunek minusowy, to pozostaje więcej protonów. Protonów mających ładunek dodatni. Dokładnie jest więcej o jeden, więc ładunek takiego atomu równa się jeden E. Atom elektrycznie dodatni, dodatni, tak zwany kation. Tutaj następnie drugi przykład to przejęcie elektronu, czyli elektron dochodzi i wtedy Q, czyli ładunek, równa się minus jeden E i wtedy atom jest elektrycznie ujemny. Nazywamy go anionem. Anion. A tutaj już nazwa anion i kation to są jony. Jon to jest właśnie taki atom, w którym równowaga elektryczna została naruszona i już nie wynosi zero. To by było tyle w tym temacie. Zapraszam na następne lekcje. Piszcie komentarze, jakieś wnioski, które wyciągacie z, z tych, z tych lekcji i zapraszam jeszcze raz na kolejne. Powodzenia, do widzenia w nauce.